Kryminał architektoniczny. Co to jest? Jedni mówią patodeweloperka, drudzy mówią urbanistyka w Polsce, a ja mówię Koszykowa pięćdziesiąt pięć, czyli moja debiutancka powieść. Właśnie teraz ruszyła przedsprzedaż mojej powieści kryminalnej, kryminału architektonicznego Koszykowa pięćdziesiąt pięć. Wejdź na stronę good idea kropka archi i zamów swój egzemplarz w przedsprzedaży. Przedsprzedaż kończy się drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i w przedsprzedaży masz niższą cenę oraz egzemplarz z autografem. Wszystkie egzemplarze Koszykowej pięćdziesiąt pięć zamówione w przedsprzedaży ja podpiszę, a więc każdy egzemplarz przedsprzedażowy będzie z autografem. A teraz już nie mogę się doczekać, aby opowiedzieć Wam o tym, o czym jest Koszykowa pięćdziesiąt pięć. To jest powieść kryminalna, która dzieje się w bardzo konkretnym momencie, w listopadzie i grudniu dwa tysiące drugiego roku. Więc jest trochę retro i trochę nostalgicznie. W radiu leci Antidotum Kasi Kowalskiej. W Polsacie ogląda się Idola i kibicuje być może Krzysztofowi Zalewskiemu, a Polska właśnie kończy negocjacje akcesyjne przed wejściem do Unii Europejskiej. I w tym czasie poznajemy Pawła. Paweł właśnie zrealizował swoje największe marzenie i dostał się na wymarzone studia, na architekturę na Politechnice Warszawskiej. Chodzimy z Pawłem na wykłady, na ćwiczenia, projektujemy. Rzecz dzieje się w listopadzie, więc Paweł już od kilku tygodni studiuje i ta wydziałowa architektoniczna rzeczywistość zaczyna go trochę już dociskać. Jest niewyspany, ale wciąż zadowolony z tego, że może realizować właśnie to swoje marzenie, że może być w tym miejscu, które jest takie inspirujące, które napełnia go wiedzą i uczy go kreatywności. Jednak w życiu Pawła następuje nieprzewidziane wydarzenie. Na Wydziale Architektury zostaje popełniona zbrodnia i nieszczęśliwym zrządzeniem losu Paweł zostaje wplątany w sam środek kryminalnego śledztwa. Co wydarzy się dalej? W jaki sposób Paweł będzie musiał znaleźć mordercę, aby uratować własną skórę? To jest ta część kryminalna powieści i okazuje się, że w wielu profesorskich wydziałowych szafach poukrywane są też symboliczne trupy. Co tu dużo mówić, dla mnie pisanie tej książki to była niezwykła podróż w czasie. Codziennie starałem się pisać jak najwięcej i czasem rano budziłem się już z radością, że będę mógł się przenieść te dwadzieścia dwa lata, by znów zanurzyć się w tej wydziałowej rzeczywistości. Ja na Wydziale Architektury Politechniki Warszawskiej spędziłem pięć, sześć lat jako student i pięć lat jako wykładowca. To było to moje miejsce i chciałem, żeby ten gmach, który jest prawdziwy, jest opisany jako prawdziwy gmach w powieści Koszykowa pięćdziesiąt pięć, był takim niemym bohaterem w tle, aby te wydarzenia, które tam się dzieją, mogły się wydarzyć właśnie tylko tam. Oprócz samego gmachu przy Koszykowej pięćdziesiąt pięć prawdziwy jest też Wydział Architektury, prawdziwy jest gmach główny Politechniki Warszawskiej, inspirowany prawdziwym jest program studiów. Te zajęcia, na które Paweł musi chodzić, ale oczywiście zaludniają ten świat postaci, które wymyśliłem i są to postaci bardzo malownicze i ciekawe. Mamy z jednej strony akademików, z których każdy ma jakiś swój pomysł na nauczanie albo swój brak pomysłu na to, jak może nauczać swojego przedmiotu. I mamy też grupę studentów, bo oprócz Pawła poznajemy też jego bliższych i dalszych znajomych. Przede wszystkim Tomka, jego najlepszego przyjaciela, oraz Klarę, piękną, utalentowaną i nieco tajemniczą dziewczynę, która będzie odgrywała bardzo ważną rolę W tym dochodzeniu Pawła do dojrzałości. Bo to jest powieść trochę kryminalna, ona trochę opowiada ten wątek kryminalny, który Paweł musi rozwiązać, ale także jest to powieść o tym, jak wygląda to że, że zderzenie marzeń z rzeczywistością. Ten idealizm Pawła, który w, w, ram, w czasie tego dochodzenia do prawdy, dochodzenia do tego, kto zabił i w jaki sposób Paweł został wplątany w całą tę historię, no musi dojrzeć w pewnym sensie nie tylko jako człowiek, ale też trochę jako obywatel. Musi zrozumieć to, jak wygląda życie społeczne i jak będzie wyglądało jego życie dalej, gdy już dorośnie, gdy wyjdzie już z tego kokona, kokonu marzeń i ideałów, w które sam się w pewnym sensie wpędza, napędza ten, ten swój, to swoją, ta jego realizacja marzeń to jest właśnie takie nakręcanie tego, jak jest fantastycznie, bo chociaż jest zmęczony, chociaż jest niewyspany i całymi nocami robi projekty, no to jest właśnie to, o czym marzył. To zmęczenie jest pewną częścią pakietu, na który czekał, do którego się przygotowywał i który teraz może, w tym dwa tysiące drugim roku może realizować. Mam nadzieję, że dla Was czytanie tej powieści, wchodzenie w te buty Pawła, chodzenie po za niskich schodach na Wydziale Architektury, szukanie tych różnych wskazówek, które są w tym budynku w jakiś sposób poukrywane, to ta przygoda, w którą wciąga Pawła Tomek, a Tomek trochę też tym swoim takim genem przygody nakręca Pawła, który jest raczej ostrożny w swoich tych poszukiwaniach, ale w końcu on musi podjąć tę decyzję i sam się zaangażować, że dla Was to będzie równie inspirujące i ciekawe, jak dla mnie było to pisanie, wymyślanie tej, tej historii, która przyszła do mnie właściwie z dnia na dzień. Ja zacząłem pisać tę książkę dziesięć lat temu. Wtedy napisałem połowę pierwszego rozdziału i od tamtego czasu Natalia namawiała mnie, żebym kończył, bo tak jej się podobało to zarysowanie akcji, to, to, to oddanie tych realiów wydziałowych przy jednoczesnym właśnie nasyceniu tego świata wydziałowego tą atmosferą studiowania, atmosferą poznawania wiedzy i rozwijania kreatywności. I to tak leżało, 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 aż w końcu no Natalia już postawiła na swoim i w grudniu zeszłego roku powiedziała, że koniecznie muszę to skończyć pisać. I jak zacząłem, to już wsiąkłem. To przepadłem faktycznie przez trzy dni, przez trzy miesiące, przepraszam, przez trzy miesiące mnie nie było, bo ten styczeń, luty i marzec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku autentycznie spędziłem w listopadzie i grudniu dwa tysiące drugiego. Słuchałem tam tej muzyki, zresztą w linku na dole będzie także, jest włożona także playlista na Spotify piosenek, które pojawiają się w tej książce, których słucha Paweł w czasie studiowania. To jakby aktualna światowa i polska muzyka, która jest takim soundtrackiem tej przygody, tego, tej, tego wątku kryminalnego i tej, tej powieści. E, oglądałem telewizję sprzed dwudziestu paru lat, po to właśnie, żeby jak najbardziej tak zanurzyć się w tej rzeczywistości, jak najlepiej oddać ją w tej powieści. I osoby, które czytały już tę książkę i studiowały architekturę, mówią, że dla nich to także była taka podróż w czasie, że przenieśli się faktycznie na te zajęcia, że nawet jedna osoba napisała, że uczy się czegoś, że uczyła się czegoś na tych zajęciach z projektowania, które są takie no, kluczowe na, na wydziale i dla Pawła też one są bardzo ważne, bo też tam jest charyzmatyczna prowadząca, która tak zabiera wszystkich studentów w taką kreatywną podróż i wyciska z nich te, te najbardziej ukryte gdzieś kreatywne, kreatywne soki. Buduje w nich taką ambicję, żeby oni czują, że oni muszą być jak, jak najlepsi. Paweł czuje, że To jest strasznie ważne, żeby on jak najlepiej się pokazał przed tą prowadzącą, właśnie dlatego, że ona jest taka wymagająca, a jednocześnie jest tak inspirująca. I, i podobno <laughs> osoby, które to przeczytały, mówią, że one też jakby dały się porwać tej, tej charyzmie właśnie tej prowadzącej projektowanie i też się uczyły razem z tymi studentami tego, co ona ma im do przekazania, więc to dla mnie były bardzo ważne słowa od właśnie osób, które studiowały i czytały. Jedna osoba napisała, że jej się śni teraz wydział po lekturze tej, tej książki, że to było tak realistyczne zanurzenie się w tej rzeczywistości wydziałowej, że te wszystkie wspomnienia, które ta osoba miała ze swoich studiów sprzed wielu lat, one teraz do niej wracają. Moim zdaniem to jest książka, która jest obowiązkową lekturą dla wszystkich, którzy chcieliby studiować architekturę, bo to jest nie tylko powieść kryminalna, ale właśnie to jest to zanurzenie w świat studiowania architektury, w te ideały i marzenia, to konfrontacja z rzeczywistością, która także jest ciekawa, chociaż inna niż to, co można sobie wyobrazić, kiedy idzie się na te studia, kiedy pracuje się nad tym, żeby zdać egzamin wstępny, który te dwadzieścia lat temu, kiedy tych kandydatów było strasznie dużo, no był takim no, <laughs> chyba najtrudniejszym egzaminem na studiach, chociaż zaraz potem przychodzi egzamin z mechaniki konstrukcji, który dla Pawła jest tym wyzwaniem i który w pewnym sensie ten strach przed tym, przed tym wyzwaniem, egzaminem z mechaniki konstrukcji, jest jednym z głównych y, takich momentów, które decydują o dalszych losach y, powieści i Pawła w tej powieści. Nie mogę się doczekać, aż ta powieść trafi do czytelników, aczkolwiek muszę powiedzieć, że to jest też nerwik. No bo co tu dużo mówić. Ja, to jest pierwszy, pierwsza rzecz, jaką pisałem, nie przekazując fakty, nie przekazując interpretacje oparte na faktach architektury i sztuki, ale pisałem tekst, który jest wyłącznie wynikiem e, moich wspomnień przetworzonych przez moją własną wyobraźnię. To jest powieść, to jest literatura nie faktu, ale jest to y, fikcja, fikcja literacka. E, Mam nadzieję, że to, jak to napisałem, że wartkość akcji, którą starałem się w tej książce umieścić, porwie was tak jak te osoby, które do tej pory już tę książkę przeczytały i że niezależnie od tego, czy studiowaliście architekturę, czy nie studiowaliście architektury, czy myśleliście kiedyś o studiowaniu architektury, albo po prostu chcecie zobaczyć, jak mogło wyglądać, jak wygląda życie wydziałowe na najlepszym wydziale architektury w Polsce, to ta książka będzie satysfakcjonująca, ponieważ starałem się stworzyć atmosferę magicznego miejsca nie tylko w przestrzeni, czyli na tym wydziale, ale także właśnie w czasie, że przenosimy się w czasie do tych wczesnych lat dwutysięcznych, więc jest to podróż, która zabiera nas no, w jakieś takie retro rejony naszych wspomnień i pozwala przypomnieć sobie, jak to było, a wiadomo, każdy lubi powspominać i w tym wszystkim mamy jeszcze ten wątek kryminalny, który z biegiem powieści na każdej kolejnej karcie zatacza coraz szersze kręgi i Paweł staje się coraz bardziej zagłębiony, czy bardziej uwikłany w tę sytuację, o której nie chciał, której nie chciał, o której nie marzył i która nagle wyrasta mu jako taka niesamowita przeszkoda w czasie, kiedy powinien być najszczęśliwszy w życiu. Więc mam nadzieję, że te wszystkie aspekty, ta cała misterna tkanina, którą starałem się utkać z tych różnych wątków, postaci, historii, tła architektonicznego, tła społecznego, kulturalnego, popkultura-, popkulturalnego, trafi do Was i że będzie się Wam podobała. I jeszcze raz przypominam, że w przedsprzedaży, która trwa do drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego, wszystkie książki są w niższej cenie oraz każda z nich będzie osobiście podpisana przeze mnie, więc wszystkie egzemplarze w przedsprzedaży są z autografami, czy będą z autografami. Zapraszam Was serdecznie na stronę good idea kropka archi, gdzie czekają Wasze przedsprzedażowe egzemplarze. Poniżej znajdziecie link do tej strony oraz link do playlisty na Spotify z muzyką, której słucha Paweł, rozwiązując tę kryminalną zagadkę na Koszykowej pięćdziesiąt pięć. Bardzo dziękuję, że wyruszyliście w tę podróż ze mną. Zapraszam Was do lektury i nie mogę się doczekać, kiedy książki trafią wreszcie w Wasze ręce. Dziękuję, do zobaczenia.